Bogusiasty, a dzisiaj już w kolejnym odcinku z siódmego tygodnia wyzwań pokażę wam się szybko pokazać, jak i gdzie zniszczyć pajęcze sieci w miejscówce władzy. Postarałem się szybko, ponieważ pewnie mnie zaraz zabiją, ale spróbujemy. Najlepiej jest sobie wylądować na górze. Jak będą zniszczone, to wam pokażę przynajmniej, gdzie są, chociaż trzeba na górze wylądować. Jeżeli wam pomogę, fajnie jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Tam jest pierwsza sieć, tam właśnie ją zniszczył. Tam w narożniku. Kolejna sieć znajduje się tutaj. Tutaj widzicie, mamy jeden. Kolejna jest jeszcze piętro niżej. Szybko tutaj. Tu się znajduje w tym miejscu. Tutaj, a jak nie tu, to tutaj, ale na pewno gdzieś tutaj na tej ścianie w tym miejscu. Jeżeli wam pomogłem, fajnie jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, napiszecie jakiś komentarz. Cześć!